I od razu trzy punkty. Pierwsze trzy punkty Warty wiosną.
Tak, debiut w Warcie, tak, pracowałem w dosyć też poważnym klubie Groclinie, tak przypominam, że miałem też tam, nie, nie, w młodej ekstraklasie, także nie, nie tylko z juniorami, ale też były ciężkie chwile.
Z juniorami. Aha, no tak.
No, co, co mogę powiedzieć? No na pewno graliśmy dzisiaj dla Marka, będę się powtarzał w każdych mediach, graliśmy dla Marka Kamińskiego dzisiaj, bo taka sens mojej pogadanki był dzisiaj. Morale było takie, panowie, pokażmy, że umiemy grać, bo cały sezon żeśmy się przygotowywali i dzisiaj pokazali chłopcy charakter, a przygotowani są przez trenera Kamińskiego, nie oszukujmy się.
No, co zadecydowało o zwycięstwie, że wreszcie udało się stworzyć trzy sytuacje, po których padły gole, że wreszcie były fragmenty, że gra się zazębiała, że były akcje stwarzane przez zespół?
O, dziękuję za to pytanie, bo cały czas tu są w mediach mówione, że my nie mamy pomysłu na grę, że gramy długą piłką na Rasiaka. Wcale dzisiaj tak nie było. Ja uważam, że, że to tak nie wygląda. My potrafimy grać piłkę. Dzisiaj pokazaliśmy, że chłopcy mają charakter i nie tylko gramy długą piłką na Rasiaka. Po prostu dzisiaj wszyscy chcieli wygrać. Dzisiaj w tej lidze naprawdę, panowie, nie ma słabych. Oprócz dzisiaj chyba poddała się Rota, prawda? Polkowice to każdy chce się utrzymać, każdy chce grać wyżej. A dzisiaj naprawdę chłopcy pokazali do końca determinację i charakter.
Moment przełomowy na tydzień przed meczem z liderem w Głogowie?
No bardzo ważny moment, dlatego że panowie, my, myśmy grali dzisiaj bez pięciu zawodników, tak? Bez dwóch Jasińskich, bez Bartkowiaka, bez Pławskiego i bez Alana. Także naprawdę chwała chłopakom za to. Nie poddali się pięciu zawodników podstawowego składu pra- praktycznie.